Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym streamku na moim kanale. Moi drodzy widzowie. Nic się nie stało, ej Zeta, nic się nie stało, nic się nie stało, ej Zeta, nic się nie stało. Oglądałem mecz i Zety, i tych wszystkich rozgrywek, w którym rozgrywała Zeta na tych mistrzostwach świata. Powiem tak. Nie mam co hejtować, bo sam bym lepiej nie zagrał, ale najbardziej jestem, no, zawiedziony, jak oni musieli walczyć. Chyba to było na Gengrabie, albo nie, o właśnie, na tym Banty, co tam były gwiazdki. Co tu się wydarzyło przez ostatnie dwa mecze, to ja naprawdę... Ja nie dowierzałem, co tu się wydarzyło. Dajcie znać, widzowie, czy wy też oglądaliście ten mecz, chociaż obstawiam, że każdy oglądał, kto interesuje się Brawl Starsem. Ale jakim cudem przerąbać dwa razy ten sam mecz, ta sama mapa i jeszcze z tym samym wynikiem? To jest po prostu nienormalne. No ale rozumiem, no stres, taktyka niestety nie zadziałała z tym Karlem, bo Karl też tutaj zrobił.
No i niestety nic z tym nie zrobię, bo sam nie kieruję tej drużyny, ale i tak trzeba pogratulować Zecie, że walczyli do samego końca, bo wątpię, żeby znalazł się jakiś ochotnik, który chciałby wykierować całą drużynę. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, jak to mówił Weni. Głowa do góry, myślę, że na kolejnych mistrzostwach będzie lepiej. Witam Hondę, witam Marka, witam Mateusza, dzięki oczywiście Seba za wspierającego, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Przypominam, że każdy, kto wyśle donata albo będzie wspierający, to na najbliższym shorcie albo odcinku będzie pozdrawiany i zawsze tak było robione. Witam MMM, witam Galaxy, Przemo, Alanix, Italiano, Kapka, kogo tu jeszcze mamy? Netsonek, czemu nie masz ikony Supercell Creatora? Bo Supercell mnie nie przyjął z 4 razy. No i na razie się na to nie napalam, bo póki co mnie to po prostu nie kręci. Nie mieli trenera, a jak nie mieli trenera... A cóż nie, Lejtox był. Trener był cały czas, jak oglądałem ten mecz. Ripley Totem gra teraz, no właśnie jak Ripley wygra, to zabraknie mi chyba z jeden punkt do legendarnego Stardropa. Dajcie w ogóle znać, ile wy macie punktów, widzowie, bo mnie to najbardziej ciekawi. Aktualnie jak Ripley Totem wygra, to będę miał 1495 punktów. To chyba dużo nie, bo jeszcze ten półfinały i finały zostały. Lejtoxa analityk, ja z Lejtoxem chyba kiedyś grałem. Jak były te, wiecie, te mistrzostwa, no wyzwanie mistrzowskie były tam do 15 zwycięstw. Jeśli ktoś pamięta, co było 3-4 lata temu, no to jest jak jest. Tutaj też mamy nagrody za to obstawianie, ale na razie tego nie będę ruszał, bo nie ma co. A jeśli ktoś chce mnie dodać do znajomych, to teraz zmieniła się opcja, że do 31 grudnia, bo powoli się zbliżamy do 100 tysięcy subskrypcji, można mnie dodać od 25 zł donate. Dlaczego tak drogo? No, za dużo chętnych jest po prostu i nie jestem w stanie każdego dodać. Co tutaj mogę zagrać? Jest taka... Kto tworzył tą mapę? What? Co? Weź zagłosuj na MVP meczu? Nie, ja tylko będę obstawiał te same mecze, bo obejrzałem tylko mecz Zety, Crazy Raccoon. Crazy jak mogło przegrać z tym Elevate. Było blisko, ale ten ostatni set ich uratował. Było, nie wiem, jedna sekunda i oni by to przegrali na Gengrabie. To nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Dobra, knockout może spróbujmy zagrać, ale nie wiem, co będzie. Seba można ze mną zagrać, kto pierwszy, ten lepszy. I gramy po jednej giereczce, bo chcę zobaczyć, jak będzie z aktywnością. W ogóle dobijajcie łapeczki w górę, jakbyście mogli. Lecimy po te 100 tysięcy najlepiej do moich urodzin. I lecimy również po 50 łapek, bo robimy customika. Top model, chowany albo 1 versus 1. Wbijajcie przez kodzik QR. Dzięki Ajku również za wspierającego. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No tak jak powiedziałem, kto będzie wspierającym dobrowolnie, no to i tak zostanie pokazane na odcinku albo na shortsze. Myślę, że chyba na jutrzejszym shortsze, bo będzie bardzo dużo nagrywane. I każdego będę pozdrawiał. No ale Nix, jak będziesz wspierający albo wyślesz dobrowolnie donate'a, no to wtedy ciebie pokażę i pozdrowię. Obstawiam, że turniej wygra SK, bo najlepiej, najrówniej się prezentuje. No ale SK też mieli problemy, żeby z nami wygrać. Przynajmniej w moim wypadku, bo tak obstawiałem, nie? Za 25 zł to ja mogę sobie kepsa kupić? Mówię, kto woli, to woli, nie? Ja tam nie zmuszam, ale jak wbijemy 100 tysięcy, to kto wyśle zapro? Tutaj to zapro i tak na razie nikogo nie dodaję, bo no, nie wbiliśmy 100 tysięcy, no to wtedy dodaję 300 osób. 300 albo więcej przez około tydzień. Pozdrowienia od Idola. No Idol to nie wiem, czy bym powiedział, bo nie jestem aż taki mocno kojarzony na YouTubie. Ale jak dla kogoś jestem idolem, to jest mi bardzo miło. Co ja tutaj mogę wbić na tym nokaucie? Oczywiście możemy też zmieniać te mapy. Jest trochę do wyboru. Jest Moe. O Boże, Janet. Chciałem Janet w ogóle powbijać, a mam tylko na 9. punkcie mocy. Spike też nie jest najgorszy. Tara również. Może Tarą bym tutaj coś wykombinował? W ogóle dajcie znać, ile wy macie punktów na tej skrzynce pucharków. Ja mam 0, bo mam mało zadymiarzy na 1000. Ale nie ma co. Może Penny? Tylko nie ma... O, Hyper w ogóle zaraz będzie. To jest G. Ripley wygrało 3-1, no to zaraz te punkty dostanę. Kici Kici miał, też mam do wyboru. Dobra, spróbuję z Quickiem tutaj wykarować. Jak to będzie... Czemu Brawbola chcecie? Dobra, możemy Brawbola, widzowie. Jak wam nie będziecie chcieli zadymę, to możemy grać co chcecie. Ja i tak muszę tutaj cokolwiek wbić. Jest taka mapa, o Boże.
Nie no, bym mógł tutaj wykierować. Znaczy nie wykierować, po prostu zagrać. Moi. Spróbuję. Jestem w klubie? No ale to nie jest mój klub, więc kto chce wbić, to może wbić, bo ja wbiłem po prostu tak o, a kiedyś będę chciał zrobić swój klub, to jeszcze nie wiem. Chyba nie zdążymy 100 tysięcy, chyba że shortsy będą. Ale też się zastanawiałem nad tym challenge'em, bo może być to troszeczkę pomysł nie do zrobienia. Znaczy ogólnie ten challenge, bo wiadomo, panda się nie zgodzi i tak dalej. Chyba że może go, nie wiem, widzowie też będą chcieli, albo ja się o to postaram, zobaczymy. No ale mówię, może być ciężko. Musicie oglądać, subskrybować, bo też wszystko od was będzie zależało, czy ja pojadę do pandy, czy nie. A jak ktoś chce wbić do klubu Galaxy, no to też również nie zmuszam. Ja na razie wywalę tą piłkę, bo no z El Primo może być ciężko. Witaj, Kacper. No i na razie przegrywamy jedną giereczkę. Znaczy dopiero jedną bramkę straciliśmy, nie? Okej, mocny El Primo. Co wy moderatorzy piszecie? Ja i tak powiedziałem, że to nie jest mój klub. Nie wiem o co by. Awantura o byle co, bo nie powiedziałem, czyj to klub. Ja i tak zawsze z tego klubu mogę wyjść. Bo czekam na swój. Więcej czy mniej? No, jeśli chodzi o ten challenge, no to musicie dużo subów bić i aktywność musi być też mocna. Zresztą filmiki też dla was będę robił. Znaczy, przynajmniej w moim wypadku chcę tutaj bardzo dużo filmów wrzucić z BS-a. Ale jak to wszystko wyjdzie, czy będziecie oglądać, czy nie, bo też mam dla was zrobić konkursik. No ale ostatnie filmy nawet z tych shotów, mimo że to są te reloady, czyli te stare filmy, słabo się przyjęły. I nie wiem, czy to będzie sens, żebym dalej to nagrywał, bo przez to, że już Panda robi i no, jest to ciężkie do zrobienia, nie? Dobra, strzeliłem bramkę. Dalej nie mogę się pogodzić, że Zeta odpadła. No, sam oglądałem ten mecz. Byłem w szoku, co drużyna zrobiła. No ale no, raz się wygrywa, raz się przegrywa. No, na SK to kiedyś prowadziliśmy 2-0 i przegraliśmy 3-2. Nie wiem, czy pamiętacie, a to było, nie wiem, z 2 lata temu? Z 2-3 lata temu, coś koło tego. No ale nie ma nad kim, jakby tak można powiedzieć. W ogóle gratki B0. I gramy po jednej giereczce jak coś. To co mogę powiedzieć? No każdy psuje swoje najlepsze momenty i nie jest cokolwiek do zrobienia, żeby popracować nad wszystkim.
Ale nie zwalajmy winy na nowego, ani na Gero, ani na Miała, ani w ogóle na całą drużynę i na Lejtoxa. Bo to było ciężkie do ugrania. Nie wiem, jak wy widzowie byście się z tym pogodzili, jakbyście przegrali na taki zespół. Nowy zespół dwa razy końcówkę, no właśnie widziałem, ale żeby Karla od razu ciągnąć zamiast tam Piper i chyba tam Serge'a było? Nie wiem. Nerdsonek, ale i tak dodaję, wiesz, na razie donatorów od 25 zł, a jak bijecie 100 tysięcy, to losowo będę dodawał. Kto pierwszy wyśle zapro, to dodaję do znajomych, nie? Gonię cię w pucharkach. No, jak będę miał więcej czasu, to nawet bym wbił te 50 tysięcy do końca miesiąca, ale ciężko z czasem, ale życzę powodzenia. Witaj Legenda Patryk i witaj Simon. Ale Nerdsonek, ja nie, jakby wiesz, donaty dobrowolne, żebyś pamiętał. Ja tutaj żadnych widzów nie będę zachęcał czy coś. Po prostu kto wyśle, to wyśle, nie? Aha. Jakiś Microsoft mi się... Wyłącz mi to. Cały czas jakieś miskliki mi się pojawiają. Pro znak zapytania wbił. No to jeszcze niech jedna osoba wbija. Witam Oliwkę. Jak tam u ciebie? Dzień jak co dzień. Można tak powiedzieć, że taki luźny streamek. Nie luźny streamek, bo luźny streamek teraz jest. A jeśli chodzi o dzisiaj, no to coś tam się porobiło. Odpoczęło się. Obejrzało się też mecz Zety i tych całych mistrzostw. Bo trzeba zdobywać punkty. Nie jest najgorzej. A jak wam minął dzisiejszy dzień i jak wam minął wczorajszy dzień? Co robiliście? Jak spędziliście czas? To jakbyście mogli, to się pochwalcie. I w ogóle widzowie, też jest taka mała prośba, bo prawdopodobnie w czwartek mam live'a urodzinowego. Czyli wtedy kończy 19 lat. Macie linka jak coś do mojego live'a urodzinowego. I zróbmy jak najlepszy spam. Znaczy nie taki spam, ale najlepszą aktywność jaka była na poprzednim streamie z live'a urodzinowego, bo mieliśmy 150 osób i 320 łapek w górę, a jak przybijecie 350 łapek, troszkę dużo, ale mam nadzieję, że dacie radę, bo tam trochę rajdów od youtuberów może być, jak ktoś będzie chciał. No to wtedy zrobię dla was konkursik. Tak jak standardowo było na moich live'ikach urodzinowych. Dobra, Prowbił i Polska, no to dawajcie ready, panowie.
Widziałem, że byłeś u pandy na live'ie, no trzeba moderować ten cały czat, nie? I przepraszam też wszystkim, którzy mówią, że jestem taki spamerski, bo wysyłam dużo linków. No ale jak sam panda mówi, no to lepiej wykonywać swoją pracę, co nie? Bo przecież nie chcecie stracić moderatora jak ja. A moda już mam z 3 lata? Nie, z 3,5 roku nawet. Jak ktoś jest stałym bywalcem, to wiecie, ile mogę mieć. Ale czy kogoś, jak ktoś jeszcze powie, kto pytał, no na pewno nie tego widza. Jak ktoś jest wtedy niemiły. Aha. To było do ugrania nawet. Witam Aleksa, witam bardzo serdecznie. Nie no, z Kenji będę walczył. Czy wy mi to robicie specjalnie? <laughs> Nie mogę. Oj, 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 oj. A i chyba strzelam bramkę. No, jeszcze się pokręcił, bo myśli, że jest fajny. No, klasyk. Klasyk jak zawsze, no. Nic się z tym niestety nie zrobi, ale dobrze, że -3. Dzięki, chłopaki, za giereczkę, lecimy z nowymi osobami. W ogóle sobie tego Stardropika tworzymy z karnetu, bo z tego eventu na razie zostawiam, możliwe, że na odcinek albo na shortsa. Ze sklepu jeszcze zobaczmy, czy coś tutaj mamy. No są te ikonki, ikonka od Zety to mam, spokojnie. Skiny jeszcze z Mistrzostw Świata tutaj są, kredyty za darmo i może jakiegoś jackpota dostanę? 10 punktów. Spoko, Szymonix, ale niedługo, w sumie niedługo, niebawem będzie tak, że będę szukał nowych moderatorów, aktywnych moderatorów, więc też będziecie musieli pisać, bo szukam nowych moderatorów, którzy by chcieli zająć się czatem, co nie? Czy umiesz grać Brokiem? Przeciętnie bym tak powiedział. Bardziej ogarniam te postacie, które no którymi po prostu gram. Może Clancy'ego bym bardziej podołał, ale Brokiem tak... Ja mało gram tym Brokiem. Ogółem. Witaj Szymus, witam Szczepinio również, witam Coca-Colę. No i Igora, Kacpra i Mariolę. Jak myślisz, czy jak w tamtym roku Patryk rozwalił system na live urodzinowym, to znowu może wyślę? Nie wiem, ale na pewno nie będzie live'a tego przedłużonego. Bo też będę musiał parę spraw ogarnąć i z rodziną spędzić czas.
Więc wiecie, jest jak jest. Zrobiłem jesieniara pazury, widziałem na relacji. Więc widzowie, pochwalcie się, jak wam minął dzisiejszy dzień. I co sądzicie niestety o przegranej Zety. Proty ze mną grałeś jak coś, musisz dać szansę nowym osobom. Jak nie będzie chętnych, to wtedy zrobimy reset kodu i te same osoby będą mogły wbić, ale 6 minut do końca streama zostało. Ma swój klan? Nie mam swojego klanu, ale jestem w klubie Galaxy. Czy Brock to dobra postać na knockout? Jak ogarniasz, to tak. Bo mówię, to zależy od ogarnięcia tej postaci, czy umiesz ją kontrolować i tak dalej. No też tak uważam, Tandej, ale no... Tu nie będę zwalał winy na nowego, bo i tak chłopaki zagrali bardzo dobrze. Tylko ta jedna metoda, Boże, żeby na Karla przegrać, a Karl też tutaj zrobił z Piper. Jeszcze przede wszystkim na banty, nie? No Szymonix bym musiał zobaczyć na Nightbocie z ciekawości. Kokosek bił i Szczepinio, no to dawajcie panowie ready. Albo w sumie teraz mogę zobaczyć, bo i tak trochę live'ików już mam. To po tej grze sprawdzę, ale nie powiem kto jest. No, że mogę zdradzić top 3. Oby na live urodzinowym dobiło się 100 tysięcy. No mam taką nadzieję, no 3200 subskrypcji brakuje. Kamerki jak coś nie będzie, bo niestety mnie na to nie stać jeszcze. Ale live'a, znaczy nie live'a, odcinek z openingu tego unboxingu przycisku na 100 tysięcy będzie. Może jakiś Q&A wleci, zobaczymy. No ale najpierw musicie wbić. Okej, dobry chłop. Dobrze, że zdążyłem jeszcze wywalić piłkę. Bo jakby była kamerka, jakbym ją kupił, jakby mnie było stać, no to wtedy live'ik z kamerką wtedy by był. No ale przez to, że nie ma, a z celu niestety jeszcze troszeczkę brakuje, no to jest jak jest. No Kacper, uważam, że te banty strasznie tutaj pogrzebało nam plany. Znaczy bardziej tym naszym zawodnikom, bo to oni grali, nie my. No ale jest jak jest.
Więc fajnie by było, żebyśmy dobili te 100 tysięcy, bo wtedy dużo specjali będzie. Aha, jeszcze zmarnowałem piłkę, super. Zdążę, zdążę, zdążę. Ale nie zdążę strzelić. Okej, fartem. Można powiedzieć, że fartem. Teraz tego, żebyśmy nie przegrali. Zaraz przeczytam czat, tylko mimo że to jest poziom 500 pucharków, no to i tak musimy wygrać, co nie? O Boże święty. Dobra. Mam nadzieję, że nikt nie widział, co się przed chwilą wydarzyło. Bo gdybym ściankę rozwalił, albo ktoś z mojego teammate'a, no to raczej byśmy to ugrali. Ale niestety nie wyszło. Dzięki Szczepinio, dzięki Kokosek za giereczkę. Jeszcze jedna osoba niech proszę wbije. I potem kończymy live'ika. Zobaczmy szybko aktywność, jak się ona prezentuje. No i mamy tak. Olek na pierwszym miejscu, Kapix na drugim miejscu i Xemox na trzecim miejscu. Tak się prezentuje top 3. A jeśli ci chodzi Szymonix, na którym jesteś miejscu, to na... Czekaj, ty jesteś na drugim koncie, nie? No to jak jesteś na swoim głównym koncie, no to jesteś na 13 miejscu aktualnie, więc <laughs> troszeczkę ci brakuje do moderatora. Wielkie emocje były na meczu Crazy Raccoon, Elevate. Niestety było strasznie blisko, by wygrało Elevate, ale niestety minimalnie przegrało, choć obstawiłem na Crazy Raccoon, to kibicowałem Elevate. No, Elevate mocno zagrało. Sam byłem w szoku, że tak mocno nadrobili, ale przegrali. Wiesz, same winy się niestety liczą. Widać się ta mata. Kiedy robisz live'a? No teraz robię live'a. A kiedy zazwyczaj robię live'y? No kiedy wtedy mogę, kiedy mam po prostu czas. Jutro mogę jeszcze odpalić? No w tym tygodniu mogę nawet od poniedziałku do piątku. W weekend będzie ciężko i od przyszłego tygodnia, po tym Święto Niepodległości, będzie bardzo ciężko, żeby ogarnąć live'iki, bo odcinki, praca, no i nie będę w stanie wszystkiego zrobić naraz. Dlatego obserwujcie mnie na Instagramie, to się wszystkiego dowiecie. No, <laughs> dostaliśmy szybki oklep, niestety. Nie wiem, na kogo my graliśmy, ale to był niestety zły pomysł. No ale zagrałem z chłopakami, więc dzięki Wiktoro, dzięki Olek za giereczkę, szybko niestety poszło. No ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, jak to mówi Weni. Macie kodzik, znaczy nie kodzik, linka do live'a urodzinowego, który się odbędzie w czwartek o godzinie 19. Zapraszam bardzo serdecznie. Może uda się wbić te 100 tysięcy razem z wami i może pobijemy też rekord ludzi i łapek w górę, bo na razie to 150 ludzi w jednym momencie i 325 łapek na całym live'ie.
Legend, ja praktycznie w ogóle nie zarabiam z YouTube'a, jedynie to coś tam wpadnie z piosenek, ale tak to tylko się utrzymuje normalnie w pracy poza YouTube'em. Bo YouTube'a na razie nie jakby może to tak powiedzieć, że nie traktuję jako pracę, tylko jako pasję. Bo to było marzenie od dziecka, co nie? A jak ktoś na tym zarabia, no to nic do tego nie mam. No, Legend, jak będziecie mnie obserwować na Instagramie, bo zazwyczaj tam czasami informuję. A jutro live'ik chcecie, w niedzielę? Postaram się, ale nie obiecuję. Jak nie będzie live'ika, to będę informował na Instagramie. Linka też dam wam szybko. Kto będzie oczywiście chciał. No i co mogę wam powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim za waszą obecność i też subskrybujcie mnie na tym kanale, na drugim kanale DamiaNowskyy 2, bo tam robię szoty. Obiecane szoty, które chcieliście, żebym wrzucał reuploady, jeśli usunąłem z głównego kanału. No i będziecie oglądać i zrobią duże zasięgi, nawet jak to są stare filmy, no to nagrody będą przewidywane. Na pewno. Postaram się, no ale musi się dużo ukręcić. Dlatego będę dla was nagrywał dużo, żebyście mieli wy co oglądać, żeby mi się też podobało, żeby wam też się podobało, żebyśmy po prostu żyli w zgodzie i żeby każdy był zadowolony, że coś dla was tworzę. Legend wbije do klubu Galaxy, bo to nie jest mój klub, tylko że do niej wbiłem jak coś, a kiedyś będę zmieniał. A jak jesteś na moim Instagramie, to bardzo dobrze, bo wtedy będziesz na bieżąco. No i może też będę robił konkurs dla ludzi z Instagrama, albo jak ktoś będzie chciał wystąpić na odcinku, to też będzie miał taką okazję. Ile wiadomości masz z ciekawości? Szybko przekażę i wtedy kończę streama. Masz 300 wiadomości od tygodnia, jak chcesz. Dziękuję wam za waszą obecność. Live'ik niestety dobiegł końca, ale dziękuję, że wszyscy byliście. Dziękuję również za wspierających. Wspierający zostaną pokazani na najbliższym shortcie i na odcinku. Jutro postaram się dla was zmontować odcinek. Nie powiem wam z czego, ale jeśli ktoś nie był na bieżąco na live'iku, to będzie taka mini niespodzianka. Trzymajcie się, dobranoc, miłego wieczoru i dajcie znać, jak tam emocje po mistrzostwach, ale live'ik postaram się odpalić wieczorem, jak już będzie koniec tych mistrzostw. Trzymajcie się. No cóż, ta mata wyszła jak wyszło. Ale szkoda Zety, ale życzę im też i tak powodzenia. Trzymajcie się. Do zobaczenia i buziaczki. Miau.